Od wielbłąda, który wygląda jak kot, po oszukane hełmy przez AirPodsy, czy ukrytą anime dziewczynkę? Oto sześćdziesiąt rzeczy w Minecrafcie, których już nigdy nie odzobaczysz. Jeśli lubisz, jak ktoś ci rozwala beret piksel po pikselu, to zostaw suba, bo dobijamy sześćset koła, a my od razu lecimy z pierwszą rzeczą. Zanim następnym razem wsiądziesz na wielbłąda, zrób zbliżenie na jego pysk. Ta paszcza przy dłuższym patrzeniu zaczyna wyglądać jak twarz kota. I nagle nie jedziesz już na wielbłądzie, tylko na zdeformowanym kocie z garbem. Tego naprawdę nie da się już odzobaczyć. Koty są super. Odstraszają creepery, śpią ci na łóżku, ale kiedy je posadzisz i odpalisz spectator moda, okazuje się, że pół kota siedzi w ziemi. Dużo głębiej niż nawet pies. Do tego przy niektórych skinach, na przykład Luxedo czy czarnym, oczy są tak ułożone, że wyglądają jak jedno wielkie oko cyklopa. Więc żeby podsumować, masz kota cyklopa, który zapada się w podłogę. No po prostu idealny domowy pupil. A przyglądałeś się Snifferowi? Jeśli przybliżysz jego nos i wywalisz resztę modelu, to nozdrza, kiedy ryje w ziemi, zaczynają wyglądać jak para oczu, a razem z nosem daje nam nakręconego Pacmana. Widzicie to? Warden ma na głowie czułki. Jak je porównasz z Axolotlem, wyglądają jak te same pierzaste skrzela. Czyli lorowo Warden to po prostu Axolotl po siłowni i mutacjach. To całkiem zabawne, że najbardziej uroczy mob w grze ma demonicznego kuzyna w piwnicy każdego z waszych światów. Gasty, gdyby nie ich łzy, to z pewnością razem z Fantomem byłyby nominowane do najbardziej denerwującego moba roku. Ale zauważyliście, że te łzy są narysowane na jego twarzy? Więc wychodzi na to, że on serio jest wiecznie spłakany. Ostatnio za długo patrzyłem na pająka i one z dołu mają białe kły, które przy dłuższym patrzeniu zaczynają wyglądać jak kolejna para oczu. U góry czerwone kreski mogą być brwiami, zaś środek nosem albo pyskiem. I po chwili masz łeb tak zryty, że nie wiesz, gdzie w końcu ten pająk ma mordę, zęby, oczy, a gdzie w ogóle całą twarz. Też tak macie? Pigliny w Netherze nienawidzą cię, jeśli nie masz złota. To tacy minecraftowi gold diggerzy. Z daleka to po prostu agresywne świnie, ale jak spojrzysz im w twarz, te żółte części wyglądają jak oczy, ciemniejsze jak źrenice, a reszta jak włosy i odcień od kaptura. Jaki jest tego efekt? Piglin wygląda jak anime dziewczynka w czapce świni. Jeszcze brakuje, żeby U zaczęli mówić, naprawdę. Zauważyłeś, że świnie mają brwi? Przez co wyglądają, jakby były wiecznie zdziwione. Do tego ich ogon to idealna cyfra dziewięć, a jak to obrócisz, masz literę G. Czyli świnie są wiecznie zdziwione i mają zaszyfrowaną wiadomość G dziewięć na dupie. O co chodzi? Czekam na waszą interpretację w komentarzach. Krowy są ikonami Minecrafta. Mleko, steki, skóra to jedne z rzeczy, które z nich dostaniemy. Jeśli przyjrzysz się ich nosowi, zauważysz, że to po prostu morda Silverfisha wklejona w jej pysk. I wygląda to całkiem dziwnie. Lamy. Albo je kochasz, albo ich nienawidzisz. Ich nos, jeśli go wyizolujesz od reszty, zaczyna wyglądać jak osobna, trochę upo twarz. Co ciekawsze, na jajku spawnującym mamy wręcz pysk szalkera, co wprost nam mówi, że lama ma mordę w mordzie. Na pierwszy rzut oka, jak patrzysz na kurę, ich biało-czarne kwadraty to całe oczy. Ale tak naprawdę czarny piksel to tylko źrenica, a białe piksele wokół to reszta oka. I nagle widzisz, że kurczak ma ogromne, tępe spojrzenie, co jest mega creepy. Żeby dobić temat kotów, przy niektórych teksturach Tuxedo i Black układ pikseli sprawia, że ich oczy naprawdę wyglądają jak jeden wielki pierdzielony globus. A im dłużej się gapisz, tym bardziej widzisz cyklopa niżeli kota. Więc miłego spania w tym samym pokoju z nimi. Kojarzycie villagera rybaka? Ziomek ma na fartuchu surową rybę. Problem jest taki, że to tekstura usunięta z gry. Ona jest sprzed ponad jedenastu lat. Nowe wersje, nowe moby, a on dalej chodzi w rybim merchu z dwa tysiące dwunastego roku. To dopiero jest weteran Minecrafta. Ale to nie wszystkie rzeczy, które skrywają villagerzy. Bo przykładowo taki najbardziej znany, czyli bibliotekarz, ma na głowie książkę zamiast kapelusza. Inny, na przykład kleryk, ma na szacie twarz creepera z jakiegoś powodu, a armorer nosi maskę na czole, która, nie ukrywajmy, ma ultramemiczny wygląd. Piglina spotykasz nie tylko jako moba. Na jednym z rodzajów Blackstone'a jest jego nos. W innym przypadku, przy Chiseled Nether Bricksach, widzimy motyw witherowego szkieleta. I tego jest więcej, bo większość rzeźbionych bloków ma na sobie twarze mobów. Na przykład Chiseled Sandstone ma twarz creepera, Red Chiseled Sandstone ma motyw Withera, Resin Bricki mają Creekinga, a Tuff symbol Breeza. To może coś o jedzeniu. Kiedy jesz, z twarzy wypadają ci cząsteczki aktualnego żarcia, które spożywasz. Przy zupach większość tekstur to drewniana miska, więc podczas jedzenia dosłownie obgryzasz to drewniane naczynie. Można? Można. A wiecie, na jaką rzecz w Minecrafcie od teraz patrzę jak na jedzenie? Uwaga, jest to książka. Nie wiem jak wam, ale mi tak cholernie przypomina te lody sandwiche, które się jadło, że to koniec. Ciekawe, czy one w ogóle dalej są w sklepach. Oxeye Daisy to ładny kwiatek, który jak odpowiednio poobracacie w ramce, to będzie wyglądał jak jajko sadzone na talerzu z zielonym widelcem obok. Więc technicznie, dopóki nie ma gotowanych jaj w piecu w Minecrafcie, to jest to zdecydowanie najbliżej śniadania, jakie możemy mieć. Ognisko ma dwa ukryte sekrety. Po pierwsze, w ekwipunku wygląda jak kawałek pizzy. No trójkąt z żółtym środkiem, inaczej wyglądać nie może. A gdy zgasisz ognisko łopatą i przyjrzysz się wypalonemu modelowi, zobaczysz tam pysk kota, <laughs> czyli jest to blok, który naraz jest pizzą i kotem. Dość dziwne połączenie. Jeśli położysz steki na ziemi w odpowiednim układzie, ich paski zaczynają wyglądać jak bieżnik na podeszwie naszego buta. Na dircie albo błocie kolor wręcz idealnie się zgrywa z blokiem i wygląda to jak ślady naszych stóp. Więc realnie możecie zrobić C S I Minecraft Edition, jeśli macie ochotę. Blok suszonych wodorostów jest świetny jako paliwo, tylko że kilka takich bloków obok siebie wygląda jak czarne worki na śmieci. A przypomnę, to technicznie blok jedzenia. Czy to ukryty przekaz, jak gówniane jest to żarcie? Honeycomb w ramce na przedmioty, obrócony odpowiednią ilość razy, zaczyna wyglądać jak pluszowy miś. Duże kółko to łapki, dwa ciemne punkty to oczy, zaś środkowy to nos. Też to widzicie? Od teraz plaster miodu jest jeszcze słodszy. A obracaliście kiedyś nieprzepalone złoto? Odwrócone do góry nogami wygląda jak żółta gumowa kaczuszka. Małą grudkę masz jako głowę, większą jako ciało. I nie mówcie mi, że to nie było celowe. Kaktus normalnie stawiasz na piasku i widzisz tylko boki, ale jeśli zawiesisz go w powietrzu i spojrzysz od spodu, zobaczysz słoje, jakby był drzewem. Też to zauważyliście? Lilie wodne są fajne do parkura po jeziorach. Z góry wyglądają jak Pac-Man, a kilka guzików przed nimi to idealne kulki. Problem w tym, że ich tekstura jest niecentryczna, nie wypełnia całego hitboxa, więc gdy dwie lilie są odwrócone do siebie, nigdy nie są idealnie naprzeciwko, więc dwóch Pac-Manów nigdy nie spojrzy sobie prosto w oczy. Sea Lantern z monumentów to zwykłe źródło światła, dopóki nie przyjrzysz mu się z bliska. Jej tekstura jest animowana i tworzy wirujący, pulsujący efekt w środku. To jest legalny hipnotyzer w grze. Jak się o tym dowiedziałem, to dosłownie <laughs> siedziałem i nie mogłem przestać się na to gapić. Sprawdźcie sami. Blok magmy z jednej strony ci szkodzi, parząc cię w stopy, a z drugiej ciągnie pod wodę, dając tlen. Ale jak położysz skulkowe pnącza na blok diamentu, otrzymujesz coś, co wygląda jak niebieski magma blok. Postawcie to sobie sami i spójrzcie. To podobieństwo jest po prostu chore. Kamień i bedrock wydają się kompletnie różne. Jeśli postawisz je obok siebie, zobaczysz, że mają prawie ten sam układ plam. Tylko bedrock ma po prostu dużo większy kontrast. Do tego w teksturze stone'a można dostrzec twarz szkieleta w okularach przeciwsłonecznych. Dam sobie rękę upierdzielić, że przekopałeś ich setki tysięcy, a pewnie nawet tego nie zauważyłeś. Ogólnie jeśli dobrze ustawisz bedrock na granicy bloków, możesz zobaczyć twarz Withera. Mało tego, podstawa kryształu Endu używa starej tekstury bedrocka sprzed lat. To jest w sumie zastanawiające, czemu Mojang nie zdecydował się jeszcze tego ogarnąć. Aż tak są leniwi? Wixa też się dzieje na granicy między blokami Deep Slate. Czasem pojawia się tam kształt grzyba, a na płaskich ścianach da się wypatrzyć pysk niedźwiedzia, który trochę przypomina Freddy'ego Fazbeara. Ale zdecydowanie sporo skrywa glazurowana terakota. Biała wersja, ułożona odpowiednio, wygląda jak główka pingwina. Limonkowa, jak sama nazwa wskazuje, przypomina przekrojoną limonkę, a brązowa skrywa gwiazdę ninja. Budowniczy mogą z tego naprawdę wyszpącić sporo ciekawych patternów. Teraz całkowicie spieprzę wam spojrzenie na cegły, które wyglądają ładnie, dopóki nie przyjrzysz się krawędziom. Na górnym brzegu bloku białe linie nie łączą się z teksturą na górze. To samo dzieje się na nether bricksach, red nether bricksach czy resin bricksach. Po tym wszystko, co zbudowałeś z cegieł, nie będzie już wyglądało tak samo. Nie dziękuj. Chiseled Stone Brick z motywem książki wygląda stylowo, dopóki nie zauważysz, że wzór nie jest wyśrodkowany. Jest delikatnie przesunięty w jedną stronę, ale to wystarczy, żeby każdy twój mur wyglądał krzywo. Ale to nie koniec krzywizny. Kociołek można wypełnić wodą, lawą albo sypkim śniegiem. Z tym, że jego zewnętrzna krawędź jest przesunięta o kilka pikseli, a model ma drobnie rozjechane rogi. Patrzenie na to każdemu budowniczemu sprawia fizyczny ból. Tak niewiele potrzeba, żeby to naprawić, a Mojang nic przez tyle czasu. Reszta narzędzi też nie jest zbyt prosta. Kowadło z bliska ma delikatnie przesuniętą teksturę podstawy. Wędzarka od spodu ma trzy rogi takie same, a jeden totalnie z dupy z inną teksturą. Naprawdę z każdą minutą tego odcinka coraz więcej bloków wygląda jak jakiś niedokończony projekt. Do czego służy lektern, wszyscy ogarniają. Tylko że model lekko unosi się nad ziemią, jakby nie stał na bloku. Swego czasu ikona lekternu przez długi okres była o jeden piksel za duża i wystawała poza slot. A jakby tego było mało, książka na nim ma przesunięty o jeden piksel ściek w połowie strony. To nie jest zwykły blok. To zdecydowanie zamach na psychikę perfekcjonistów. Pillager outposty generują się od jeden czternaście. A zauważyłeś, że na jednym z rogu dachów brakuje dwóch bloków, przez co cały dach jest asymetryczny? To bug, który można naprawić w trzy sekundy zapewne, a siedzi w grze od lat. A gwarantuję, że jak teraz spojrzysz na wieżę, to będziesz go widział za każdym razem. Tabliczki i drabiny też mają jeden problem. Jeśli spojrzysz z boku, zobaczysz, że wiszą milimetr przed blokiem, a między nimi a ścianą jest dosłownie szczelina. Jakim cudem się one trzymają? Ktoś z was ma jakiś szalony pomysł? Możecie napisać w komentarzach. Zauważyliście, że drzwi dębowe i żelazne w formie itemu mają mniej okienek w dolnej części niż te już postawione? Jakby tego było mało, klamka jest o jeden piksel za wysoko, a krawędź drzwi jest totalnie spieprzona, bo tak naprawdę to przekopiowany fragment tekstury z frontu, co strasznie skacze wizualnie i naprawdę nie wygląda. Zaś fajnym smaczkiem jest to, że gdy postawisz obok siebie dwa warped doorsy, czyli te netherowe, stworzą one jakąś creepy twarz. Command block na pierwszy rzut oka wygląda jak zaawansowany technologicznie klocek. Tylko że wszystko się psuje, jak mu się przyjrzysz. Z bliska jego wzór na jednej krawędzi nie łączy się poprawnie, zaś białe panele z boku są źle wycentrowane. Po dwóch stronach mają dwa piksele odstępu, po innych zaś trzy. I cały czar zaawansowania pryska przez głupią teksturę. A wiedziałeś, że wszystkie kilofy w ekwipunku mają dziwną białą obwódkę wokół tekstury? Wygląda to tak, jakby ktoś o jeden piksel przesadził z jakimś glowem. W alfa i beta ikona diamentu w slocie ekwipunku była przerażająco niesymetryczna i przesunięta w jedną stronę. Na szczęście to naprawili. Zaskakujące, że coś im się chciało poprawić w teksturach. Ale kiedy masz pusty hotbar, przyjrzyj się proszę ramkom slotów. Tekstura tych prostokątów to stary piasek, czyli za każdym razem, gdy nic nie trzymasz w łapie, gapisz się na plażę sprzed update'u. Item frame jako item nie jest pustą ramką. W środku ma coś, co wygląda jak mini żelazny miecz. To subtelne, ale jak już raz to zauważysz, zawsze będziesz widział ten mały mieczyk zamiast pustej ramki. W trybie spektatora na dole są trzy przyciski. Teleport do gracza, do drużyny i zamknięcie. Każdy używa starych tekstur, starego oka endu, starej głowy gracza i starej bariery. Mojang chyba naprawdę lubuje się w klimacie muzealnych tekstur. Blok złota i blok diamentów mają prawie identyczną teksturę, tylko inny kolor. Tak samo jest z redstone'em, gunpowderem, cukrem czy glowstone dustem. To ta sama grudka, tylko w różnych odcieniach. Wiele ingotów i cegieł ma tak samo ten sam kształt, tylko po prostu z innym kolorem. Do tego stone i bedrock, jak już ustaliliśmy, dzielą układ plam. Więc można to podsumować tym, że Minecraft to festiwal oszczędzania na teksturach. Dżunglowe drzewo położone bokiem to po prostu obrócony i przefarbowany dębowy pień. Ale dobra, to może być dość normalne. Tylko wiedzieliście, że są w Minecrafcie drzewa, które nie są docelowo drzewami? Na górze takich bloków jak polerowany bazalt, kwarcowy pilar, ul, ancient debris czy reinforced deep slate widać teksturę w stylu pnia drzewa. Na boku crafting table wiszą młotek, piła i nożyczki, których nie da się w ogóle skraftować. Smithing table ma jeszcze więcej, jakiś młot, dłuta i inne tajemnicze narzędzie. A fragment, który wielu brało za twarz creepera, to tak naprawdę kombinerki. Po co takie wiksy, jak można było dać coś, co jest w grze, no nie? Większość hełmów na modelu ma osłonę na nos, ale w formie itemu tej osłony już nie ma. Wyjątek stanowi Netherite Helmet, one mają ją zawsze, oraz Turtle Shell, gdzie to nigdy nie występuje. Czyli jedyne konsekwentne hełmy w grze to ten najlepszy i można powiedzieć najmniej używany. Nos villagera jest dokładnie na wysokości zatrzasku skrzyni i ma podobny kształt. Jak dobrze pokombinujecie z T X T-kiem, to skrzynia zaczyna wyglądać jak villager, który się przewrócił i udaje mebel. Na crafting table'u wiszą nieistniejące narzędzia i okej, można się z tym pogodzić. Ale zwykły bookshelf ma książki, które wyglądają jak małe postaci z Among Usa. Chiseled bookshelf ma w tle oczy Kirby'ego albo jakichś ninjów. Co to w ogóle za wiksa? Wiecie, że w Minecrafcie istnieje jeszcze inny Amogus? Weź sobie surową miedź, wsadź ją w ramkę i obróć bokiem. Jak raz to zobaczysz, to każdy koper, który będziesz kopał na n jeden m c kropka p l na lifestyle'u, będzie zawsze podejrzany. A co wam przypomina tekstura Sugarcane'a? Jako item w ramce wygląda dosłownie jak ręka zombie. Trzy segmenty, zgięty nadgarstek, no po prostu wszystko się zgadza. Czarna świeca położona w ramce na przedmiot wygląda dosłownie jak myszka od peceta. Może bez scrolla, ale kształt jest dosłownie taki. Ale to akurat pewnie wie nie jeden, który robił setup gamingowy w Minecrafcie. Tak samo nie mogło zabraknąć klasyka. Żelazne buty w ramce na przedmiot, obrócone do góry nogami, wyglądają dosłownie jak Apple AirPodsy. Różnica jest taka, że te kosztują cztery sztabki żelaza, a nie całą wypłatę. Chyba, bo w sumie nie wiem, ile kosztuje sztabka żelaza. Możecie sprawdzić? Lina w ramce na przedmiot sama w sobie wygląda jak cyfra dziewięć. Jeśli postawisz obok drugą ramkę i włożysz kolejną linę, obracając ją do góry nogami, dostaniesz sześć. Ale jakbyś do tej szóstki dołożył motykę, to masz six, seven. Ja dalej kurwa nie wiem, co to znaczy, nie? Serio. Tory w wersji zakręconej mają w rogu fragment, który wygląda jak kamienny kilof. Jak wytniesz resztę tekstury, w głowie widzisz idealny kształt narzędzia. Więc za każdym razem, gdy zrobisz zakręt w torach, od teraz będziesz widział przyklejonego kilofa do ziemi, ale to w sumie też jeden z klasyków, który zna wielu z was. Smocza głowa to całkiem unikalny drop z endu. Jej rogi na górze są dokładnie w kształcie stone buttonów. Wygląda to tak, jakby ktoś dosłownie wziął dwa przyciski, przykleił je do tej głowy i powiedział: gotowe. Duże paprocie jako blok są wysokie na dwa bloki, ale ich tekstura w E Q wykorzystuje tylko górną połowę, przez co w twoim ekwipunku wyglądają na mniejsze niż małe paprocie. Gdyby usunąć im całkowicie nazwy, to totalnie zryłoby ci beret. Z włócznią akcja jest podobna. W waszym E Q tekstura jest drastycznie skrócona w porównaniu do wersji, którą trzymamy w łapie normalnie. Jest jedno konkretne malowidło, które wielu graczy nazywa Rick Astley albo Anakin Skywalker. W rzeczywistości to obraz Christophera Zetterstranda inspirowany klasycznym pejzażem, ale dla większości to zawsze będzie Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert you.